Welcome to Gospel Truth with Andrew Wommack, celebrating 50 years of sharing God's unconditional love and grace.
Witaj w programie Prawda Ewangelii z Andrew Wommackiem, w którym świętujemy 50 lat dzielenia się Bożą bezwarunkową miłością i łaską.
Welcome to the Gospel Truth broadcast.
Witaj w programie Prawda Ewangelii.
Welcome to a very special edition of the Gospel Truth.
Witaj w bardzo wyjątkowym wydaniu Prawdy Ewangelii.
You are three parts, spirit, soul, and body.
Składasz się z trzech części: ducha, duszy i ciała.
Healing is a part of the atonement of Christ.
Uzdrowienie jest częścią odkupienia Chrystusa.
God wants you well.
Bóg chce, żebyś był zdrowy.
How can you doubt that you'll get it if you've already got it?
Jak możesz wątpić w to, że to otrzymasz, jeśli już to masz?
You're already blessed.
Zostałeś już pobłogosławiony.
Everything that Jesus came to do, the power for it is released through the gospel, the good news, the nearly too good to be true news.
Wszystko, co Jezus przyszedł zrobić, moc do tego uwalniana jest przez Ewangelię, wiadomość prawie zbyt dobrą, by była prawdziwa.
Welcome to our Wednesday's broadcast of the Gospel Truth.
Witaj w środowym odcinku Prawda Ewangelii.
Today I'm teaching on a brand new subject.
Dzisiaj nauczam na zupełnie nowy temat.
First time I've ever taught this on television.
Po raz pierwszy nauczam o tym w telewizji.
We're talking about who told you that you were naked.
Mówimy o tym, kto ci powiedział, że jesteś nagi.
I've got a brand new book out on this.
Mam zupełnie nową książkę na ten temat i ten tytuł może być nieco mylący, ale jest to dokładny cytat z pytania, które Jezus zadał Adamowi.
And this subject, it may be a little misleading, but this is an exact quote from a question that Jesus asked Adam. Now, I say it was Jesus. Of course, he wasn't manifested in his physical body, but he existed from the beginning.
Teraz mówię, że to był Jezus. Oczywiście nie objawił się w swoim fizycznym ciele, ale istniał od samego początku.
So God asked Adam this question in Genesis chapter 3 and verse 11, who told you that you were naked?
Tak więc Bóg zadał Adamowi to pytanie w Księdze Rodzaju, rozdziale 3, wersecie 11. Kto ci powiedział, że jesteś nagi?
And that's what I'm teaching on this week.
I właśnie tego nauczam w tym tygodniu.
I just started last Monday. Let me quickly say that we are in a temporary facility for my television program.
Zacząłem w zeszły poniedziałek. Chciałbym szybko powiedzieć, że jesteśmy w tymczasowym obiekcie dla mojego programu telewizyjnego.
Those of you who watch this program on a regular basis know that God has just blessed us.
Ci z was, którzy regularnie oglądają ten program, wiedzą, że Bóg nas pobłogosławił.
We now have a total of 493 acres at our sanctuary in Woodland Park, Colorado.
Mamy teraz łącznie 493 akry w naszym sanktuarium w Woodland Park w Colorado. Mamy budynek o powierzchni 60 tysięcy stóp kwadratowych, który właśnie nabyliśmy w zeszłym roku, który odnawiamy i do którego przenosimy wszystkie nasze biura.
And we have a 60,000 square foot building that we just acquired last year that we're renovating, and we are moving all of my offices. I have about 200 employees down in Colorado Springs that we're moving up here, and we're consolidating and reuniting all of my ministry employees together again.
Mam około 200 pracowników w Colorado Springs, których przenosimy tutaj i konsolidujemy i ponownie łączymy wszystkich naszych pracowników służby.
And so anyway, we have torn down our set down in Colorado Springs.
A więc tak czy inaczej zburzyliśmy nasz plan w Colorado Springs.
We're rebuilding it up here in Woodland Park, and it's just not done yet.
Odbudowujemy go tutaj w Woodland Park i to jeszcze nie koniec, więc tymczasowo jesteśmy w jednym z naszych sal konferencyjnych w naszym nowym audytorium w Charis Bible College.
So we are temporarily in one of our conference rooms in our new auditorium at Charis Bible College. And there is construction going on outside, and so you may be able to hear some construction noise.
Na zewnątrz trwa budowa, więc możesz słyszeć hałas budowlany, ale są to dźwięki postępu.
But man, these are the sounds of progress, and lots of good things are happening.
Dzieje się wiele dobrych rzeczy. Chciałem tylko wyjaśnić, dlaczego dzisiaj jesteśmy na takim planie, a nie na tym, co zwykle.
So I just wanted to explain why we're on this set today instead of our normal one. So I've been talking about our conscience, that when Adam and Eve ate of the tree of the knowledge of good and evil, that is descriptive of what the conscience does.
Mówiłem o naszym sumieniu. O tym, że kiedy Adam i Ewa zjedli z drzewa poznania dobra i zła, jest to opis tego, co robi sumienie i naprawdę wierzę, że właśnie wtedy człowiek nabył sumienie.
And I really believe that that's when man acquired a conscience. I mentioned this on Monday's broadcast, but either they had this potential of a conscience already created in Adam and Eve, and when they ate of the tree, it activated and released the Or what I
Wspomniałem o tym w poniedziałkowym odcinku, ale albo potencjał sumienia był już stworzony w Adamie i Ewie, a kiedy zjedli z drzewa, sumienie zostało aktywowane i uwolnione,
Albo to, w co wierzę, że prawdopodobnie wydarzyło się, gdy zjedli z drzewa, wtedy dało im to sumienie.
probably believe happened was that when they ate of the tree, it actually gave them a conscience. Prior to their transgression against the Lord, they didn't need a conscience, because a conscience is defined as our ability to know right and wrong, an intuitive inner voice that either condemns us or gives us confidence.
Przed wykroczeniem przeciwko Panu nie potrzebowali sumienia, ponieważ sumienie definiuje się jako naszą zdolność do poznania dobra i zła. Intuicyjny, wewnętrzny głos, który albo nas potępia, albo daje nam pewność.
Now, I could spend a lot more time explaining that, but I believe that every one of you, if you just be honest and just think about it, we all have this intuitive knowledge on the inside of us.
Mógłbym poświęcić o wiele więcej czasu na wyjaśnienie tego, ale wierzę, że każdy, jeśli tylko będzie szczery i pomyśli o tym, wszyscy mamy tę intuicyjną wiedzę wewnątrz nas.
Let me just spend a few seconds here explaining this, because there are people today who believe that some people just don't have any conviction of right and wrong.
Pozwól, że poświęcę kilka sekund na wyjaśnienie tego, ponieważ są dziś ludzie, którzy wierzą, że niektórzy ludzie po prostu nie mają przekonania o dobru i złu.
You will hear people say things such as, about lying or stealing or whatever, or adultery or homosexuality.
Słyszysz, jak ludzie mówią o takich rzeczach jak kłamstwo, kradzież lub cokolwiek innego, cudzołóstwo lub homoseksualność.
You could just put all kinds of things that the Bible labels as sin.
Można by wymienić każdego rodzaju rzeczy, które Biblia określa jako grzech, a ludzie powiedzą, że nie mają przekonania, że nie ma w tym nic złego, przekonali samych siebie, że nie ma w tym nic złego.
And you could have these people say that they have no conviction, there's nothing wrong with it. They have convinced themselves that there is nothing wrong with this.
To nieprawda.
That is not true. And I know some people say, well, yes, it is true.
Wiem, że niektórzy ludzie powiedzą, tak, to prawda.
These people say that they have no conviction of there being a God or a standard of right and wrong.
Ci ludzie mówią, że nie mają przekonania, że istnieje Bóg lub standard dobra i zła.
All of these things are relative.
Wszystkie te rzeczy są względne, zostały nam wpojone, ale nie tego naucza Słowo Boże.
They've been taught us. That is not what the Word of God teaches. Again, you can go back to Genesis chapter 3, when Adam and Eve first sinned, nobody came and told them anything.
Ponownie możesz wrócić do Księgi Rodzaju, rozdziału 3, kiedy Adam i Ewa po raz pierwszy zgrzeszyli.
They just knew intuitively that they had sinned.
Nikt nie przyszedł i nic im nie powiedział.
They knew intuitively that they had transgressed what God had told them to do, and there was shame and guilt and fear associated with it.
Oni po prostu intuicyjnie wiedzieli, że zgrzeszyli. Intuicyjnie wiedzieli, że naruszyli to, co Bóg im nakazał i wiązał się z tym wstyd, poczucie winy i strach.
And over in Romans chapter 1, verse 18, it says, "For the wrath of God is revealed from heaven against all ungodliness and unrighteousness of men who hold the truth in unrighteousness, because that which may be known of God is manifest in them, for God hath shown it unto them."
W liście do Rzymian, rozdział 1, werset 18 jest napisane: Gniew Boży bowiem objawia się z nieba przeciwko wszelkiej bezbożności i niesprawiedliwości ludzi, którzy zatrzymują prawdę w niesprawiedliwości, ponieważ to, co można wiedzieć o Bogu, jest w nich objawione, gdyż Bóg im to objawił.
Now notice the terminology.
Zwróćmy uwagę na terminologię.
It's manifest in them, not just to them, but in them.
To jest objawione w nich, nie tylko dla nich, ale w nich.
There is something inside of every single person that knows right and wrong.
W każdym człowieku jest coś, co zna dobro i zło.
Now, I will say this, that the Scripture talks about you can sear your conscience with a hot iron, that you can have an evil conscience.
Powiem teraz, że Pismo Święte mówi o tym, że możesz napiętnować swoje sumienie, że możesz mieć złe sumienie.
Your conscience is not a perfect guide.
Sumienie nie jest doskonałym przewodnikiem.
It can be corrupted.
Może być zepsute, może być splugawione.
It can be defiled, but everyone has one, and that's what this is talking about.
Ale każdy je ma i o tym właśnie jest mowa.
This is saying that God has revealed His wrath against all ungodliness and unrighteousness of man.
Napisane jest, że Bóg objawił swój gniew przeciwko wszelkiej bezbożności i nieprawości człowieka, a Biblia jest oczywiście doskonałym standardem dobra i zła.
And of course, the Bible is the perfect standard of right and wrong. This is God's evaluation of right and wrong.
To jest Boża ocena dobra i zła, a wewnątrz każdego człowieka jest ta intuicyjna wiedza, to twoje sumienie, które nieustannie albo cię potępia, albo zachęca, jedno z dwojga.
And there is this intuitive knowledge on the inside of every person. It's your conscience. And that constantly is either condemning you or encouraging you, one of the two.
I niestety u większości z nas potępia nas przez większość czasu.
And sad to say, most of us, it's condemning us a majority of the time.
And then in verse 20 it says, for the invisible things of him from the creation of the world are clearly seen, being understood by the things that are made, even his eternal power and Godhead, so that they are without excuse.
A potem w wersecie 20 jest napisane, to bowiem co niewidzialne, to znaczy Jego wieczna moc i bóstwo, są widzialne od stworzenia świata przez to, co stworzone po to, aby oni byli bez wymówki.
If you put all three of these verses here in Romans chapter 1, verses 18 through 20, and if you put them together, it's saying that every person who has ever lived on this planet has an intuitive knowledge of right and wrong on the inside, and even the existence of God.
Jeśli weźmiemy pod uwagę wszystkie te trzy wersety z listu do Rzymian, rozdział 1, wersety 18 i 20 i połączymy je razem, oznacza to, że każda osoba, która kiedykolwiek żyła na tej planecie, ma intuicyjną wiedzę o dobru i złu wewnątrz, a nawet o istnieniu Boga.
It says even his Godhead, which is talking about the Trinity, Father, Son, and the Holy Spirit.
Napisane jest Jego bóstwo, co mówi o Trójcy, Ojcu, Synu i Duchu Świętym.
Now, there's people that are probably watching this program and says, well, I don't agree with that.
Są ludzie, którzy prawdopodobnie oglądają ten program, mówiąc, cóż, nie zgadzam się z tym, nie wszyscy o tym wiedzą.
<laughs> Not everybody knows about that. That's what the Bible says.
Tak mówi Biblia.
And I know that there are some of you saying, well, I know people that are atheist and they have no conviction and they say that they have no knowledge of God whatsoever.
Wiem, że niektórzy z was mówią, cóż, znam ludzi, którzy są ateistami i nie mają przekonania i mówią, że nie mają żadnej wiedzy o Bogu.
That is not true.
To nieprawda.
I believe the Word of God more than I believe what some people are saying even about themselves.
Wierzę w Słowo Boże bardziej niż w to, co niektórzy ludzie mówią nawet o sobie.
You know, I had an employee one time, and this man, he was raised in a family where they were atheist.
Miałem kiedyś pracownika, który wychował się w rodzinie ateistycznej.
They didn't believe that there was a God. And when I got to this point that I'm making right here, he took issue with me, and he loved me.
Nie wierzyli, że Bóg istnieje. Kiedy doszedłem do tego punktu, który tutaj przedstawiam, nie zgadzał się ze mną, ale kochał mnie.
We're good friends. He wasn't mad or anything like that, but he just says, I just can't see that because I was raised not believing in God, and I had no knowledge of God, no conviction of God whatsoever.
Jesteśmy dobrymi przyjaciółmi, nie był zły ani nic w tym rodzaju, ale po prostu powiedział, po prostu nie widzę tego, ponieważ zostałem wychowany, nie wierząc w Boga i nie miałem żadnej wiedzy o Bogu, żadnego przekonania o Bogu, a jednak mówisz, że każdy człowiek ma nawet intuicyjną wiedzę o Bogu trzech w jednym, Ojcu, Synu i Duchu Świętym.
And yet you're saying that every person has even the intuitive knowledge of God three in one, Father, Son, and the Holy Spirit. And I said, I'm basing that on what the Word says.
Powiedziałem, że opieram to na tym, co mówi Słowo, a on odpowiedział, ale to nie jest prawda z mojego doświadczenia.
He said, but that's not true of my experience. And I said, well, it is. I believe the Word of God more than I believe you. I said, I'm not against you, but I said, some way, I can guarantee you there was a knowledge of God.
A ja powiedziałem, cóż, tak jest, wierzę Słowu Bożemu bardziej niż tobie.
Now, you can deaden yourself to it.
Powiedziałem, nie jestem przeciwko tobie, ale w jakiś sposób mogę ci zagwarantować, że było w tobie poznanie Boga.
You can deny it, but at one time there was this knowledge of God in you.
Możesz się tego wyprzeć, możesz temu zaprzeczyć, ale kiedyś była w tobie ta wiedza o Bogu.
So anyway, he went off and he was thinking and praying about this, and he was asking the Lord. And he says, God, did I ever have an intuitive knowledge of your existence, even though I was brought up in an atheistic home?
Tak czy inaczej odszedł, myślał i modlił się o to i pytał Pana, mówiąc, Boże, czy kiedykolwiek miałem intuicyjną wiedzę o Twoim istnieniu, mimo że wychowałem się w ateistycznym domu?
And the Lord reminded him of one time when he was just young, I mean like 10, 12 years old, something like that.
Pan przypomniał mu o pewnym czasie, kiedy był młody, to znaczy miał około 10-12 lat, coś w tym rodzaju.
And he crawled up on a hill overlooking Los Angeles.
Wczołgał się na wzgórze z widokiem na Los Angeles.
That's where he lived.
Tam właśnie mieszkał, siedział na tym wzgórzu i patrzył na zachodzące słońce, a gdy słońce zaczęło zachodzić, zaczął widzieć światła zapalające się w całym mieście.
And he was sitting on this hill and he was watching the sunset. And as the sun began to set, he just started seeing lights come on all over the city. And I mean, there were millions of lights, millions of them.
Było miliony świateł, miliony z nich, a on to obserwował.
And he was watching this as it got darker. All of these lights came on, and he was just sitting there watching this and thinking that, you know, this is amazing.
Gdy zrobiło się ciemniej, wszystkie te światła zapaliły się, a on po prostu siedział i patrzył na to i myślał, że to jest niesamowite.
Every one of these lights had to be put there.
Każde z tych świateł musiało zostać tam umieszczone.
They didn't just happen.
Nie pojawiły się tak po prostu.
Somebody had to put them there. There had to be wires run to it.
Ktoś musiał je tam umieścić.
There had to be electricity generated.
Musiały być do nich doprowadzone przewody, musiała być wytworzona energia elektryczna, postawiono słupy.
There were poles put up. And he was just thinking about all of the effort that it took to make all of these millions of lights come on.
Po prostu myślał o całym wysiłku, jaki trzeba było włożyć, aby wszystkie te miliony świateł się zaświeciły, a gdy zrobiło się zupełnie ciemno, siedział na tym wzgórzu i podniósł wzrok poza miasto i spojrzał w niebo i tam były miliony świateł, gwiazd.
And as it got totally dark, he was sitting on this hill and he just lifted his eyes up beyond the city and looked in the sky, and there were millions of lights, stars in the sky.
And the thought came to him, and he said, just the exact same way as every one of these lights didn't just evolve and happen, they had to be put there.
Przyszła mu do głowy myśl, że dokładnie tak samo jak każde z tych świateł nie powstało samo z siebie, ale musiało zostać tam umieszczone, tak samo każde z tych świateł na niebie musiało zostać tam umieszczone.
Every one of those lights in the sky had to be put there. And he said right then, he just knew there had to be a God.
Powiedział, że właśnie wtedy wiedział, że musi istnieć Bóg.
But because of the home that he was brought up in, as he approached his family with these things, they discredited it all, and he was able to reject it.
Ale z powodu domu, w którym się wychował, kiedy zwrócił się do swojej rodziny z tymi rzeczami, zdyskredytowali to wszystko i był w stanie to odrzucić.
But as he thought about it, the Lord reminded him that, yes, there was this knowledge inside of him at one time.
Ale kiedy o tym myślał, Pan przypomniał mu, że tak, kiedyś była w nim ta wiedza i to właśnie mówi list do Rzymian, rozdział 1, wersety od 18 do 20.
And this is what Romans chapter 1, verses 18 through 20 are saying. Every single person who has ever breathed upon this planet had this like a homing device on the inside of them, a knowledge of right and wrong, a knowledge that there's only one God and that you are not Him.
Każda pojedyncza osoba, która kiedykolwiek oddychała na tej planecie, miała w sobie coś jak urządzenie naprowadzające, wiedzę o dobru i złu, wiedzę, że jest tylko jeden Bóg i że ty nim nie jesteś.
Every person has that.
Każdy człowiek to ma.
Now, people will deny it and say, oh, no, I have no conviction of God.
Ludzie będą temu zaprzeczać i mówić, o nie, nie mam przekonania o Bogu, ale mogę ci zagwarantować, zgodnie z Pismem Świętym, każdy kiedyś je miał.
But I can guarantee you, according to Scripture, everybody at one time had this. You know, I had a man in Vietnam <clears throat> who I was doing a Bible study, and I had about 6 or 7 people there in this Bible study, and this is right after I got turned on to the Lord, and I didn't know very much of the Word of God.
Wiesz, miałem w Wietnamie człowieka, prowadziłem studium biblijne i miałem tam około 6 lub 7 osób na tym studium biblijnym. To było zaraz po tym, jak nawróciłem się do Pana i nie znałem zbyt wiele Słowa Bożego.
And anyway, he came in and he sat there for just a few moments, but then he started asking questions, and he was asking questions, and I didn't know what the answer to them were.
W każdym razie on przyszedł i siedział tam tylko przez kilka chwil, ale potem zaczął zadawać pytania, a ja nie znałem na nie odpowiedzi.
And he began to mock me and ridicule me.
Zaczął kpić ze mnie i wyśmiewać mnie.
And he stood up and he says, there is no God.
Wstał i powiedział, nie ma Boga.
He says, I'm an atheist. You can't prove there's a God.
Powiedział, jestem ateistą, nie możesz udowodnić, że istnieje Bóg.
And he just let me have it. And anyway, he says, I'm leaving.
Zaczął mnie krytykować. W każdym razie powiedział, odchodzę, a całe moje studium biblijne poszło z nim.
And all of my Bible study went with him. Didn't go very well.
Nie poszło zbyt dobrze.
And this was in a chapel on our hill that we were on.
Było to w kaplicy na naszym wzgórzu, na którym się znajdowaliśmy.
And so anyway, after they all left, I was just sitting there praying and saying, God, what could I have done differently?
Więc w każdym razie potem, jak wszyscy wyszli, po prostu siedziałem i modliłem się, mówiąc, Boże, co mogłem zrobić inaczej?
Give me another chance. And as I was praying, this guy walks back in by himself.
Daj mi jeszcze jedną szansę. Kiedy się modliłem, ten facet wrócił sam.
And he comes up to me and he says, I want what you got.
Podszedł do mnie i powiedział, chcę to, co masz.
And I was shocked because he had out-argued me and he had taken my Bible study with him and convinced them there was no God.
Byłem zszokowany, ponieważ spierał się ze mną i zabrał ze sobą moje studium biblijne i przekonał ich, że nie ma Boga.
It looked like he had won, and yet he came back saying, I want what you got.
Wyglądało na to, że wygrał, a jednak wrócił, mówiąc, chcę tego, co masz.
And I said, so why?
A ja zapytałem, dlaczego?
And he said, I'm a Princeton graduate.
Odpowiedział, jestem absolwentem Princeton.
I'm an intellectual. My whole life is based on my intellect and on my ability to argue.
Jestem intelektualistą. Całe moje życie opiera się na moim intelekcie i umiejętności argumentowania.
And he says, I out-argued you. I made a fool out of you in front of all these other people.
Pokonałem cię, zrobiłem z ciebie głupca przed tymi wszystkimi ludźmi, ale ty masz coś, co wykracza poza argumentację.
And he says, but you have something that is beyond an argument.
Masz doświadczenie. Wiem, że Bóg istnieje. Masz z nim relację.
You got an experience. You know that there's a God.
Powiedział, chcę tego, co ty masz.
You've got a relationship with Him. He says, I want what you have.
I mogłem przyprowadzić tego człowieka do Pana.
And I was able to lead this man to the Lord.
A więc widzisz, siedział tutaj, opowiadając się przed ludźmi, że nie ma Boga i miał argumenty, które były lepsze niż moje argumenty w tamtym czasie, ale na poziomie serca wiedział, że jest Bóg.
And so see, he was sitting here espousing to people that there was no God, and he had arguments that were better than my arguments at the time. But on a heart level, he knew that there was a And did you know every person watching this program right now, you may have argued yourself, you may be able to live in your mind and convince yourself that there is no God, or all of these other mind games that people get into.
Czy wiesz, że każda osoba oglądająca ten program w tej chwili może się kłócić, może być w stanie żyć w swoim umyśle i przekonać siebie, że nie ma Boga lub robić wszystkie te inne gry umysłowe, w które ludzie wchodzą, ale na poziomie serca wiesz, że jest Bóg.
But on a heart level, you know that there's a God. If you put a gun to a person's head who says they're an atheist, they're going to say, oh, God.
Jeśli przyłożysz pistolet do głowy osoby, która mówi, że jest ateistą, powie: o Boże, i natychmiast zawoła do tego Boga, w którego mówi, że nie wierzy.
<laughs> They'll immediately cry out to this God that they say they don't believe in. When I was in Vietnam, man, there was lots of people who claimed to be atheists, but when the bombs got to dropping and the bullets flying, every one of them cried out to this God that they said they didn't believe in.
Kiedy byłem w Wietnamie, było wielu ludzi, którzy twierdzili, że są ateistami, ale kiedy zaczęły spadać bomby i latać kule, każdy z nich wołał do tego Boga, w którego, jak mówili, nie wierzą.
So my point is, on a heart level, there is an intuitive knowledge of our need for God, the existence of God.
Chodzi mi o to więc, że na poziomie serca istnieje intuicyjna wiedza o naszej potrzebie Boga, o istnieniu Boga.
And it says here in Romans 1:20, even His eternal power and Godhead, talking about the Trinity.
W liście do Rzymian 1:20 jest napisane Jego wieczna moc i bóstwo, mówiąc o Trójcy Świętej.
You know, when I was in Vietnam, there was a place just outside of my brigade headquarters, and there were three temples that were about 4 or 5 stories tall, and they were built so close to each other that I never went up to the temples, and I drove by, so I'm not totally sure on all of these dimensions, but they were so close together, it looked like you could not squeeze in between these three buildings.
Kiedy byłem w Wietnamie, było takie miejsce tuż obok kwatery głównej mojej brygady. Były tam trzy świątynie, które miały około 4 lub 5 pięter wysokości i były zbudowane blisko siebie. Nigdy nie podchodziłem do świątyń, tylko przejeżdżałem obok, więc nie jestem całkowicie pewien wszystkich tych wymiarów, ale były tak blisko siebie, że wyglądało na to, że nie można było się przycisnąć między tymi trzema budynkami.
They were three separate buildings, and yet they were definitely a complex.
Były to trzy oddzielne budynki, a jednak zdecydowanie stanowiły kompleks.
They were all three of them made up something that was meant to be together.
Wszystkie trzy składały się z czegoś, co miało być docelowo jedną całością.
And they were old. The brick on them had started decaying. Trees were growing out of the sides and off the roofs and everything like this.
Były stare, cegły na nich zaczęły gnić, drzewa wyrastały z boków i dachów i tak dalej.
I actually have a picture of this that I took. And so anyway, I asked about this, and I said, what are these three buildings?
Właściwie zrobiłem temu zdjęcie. W każdym razie zapytałem o to, czym są te trzy budynki.
And anyway, they explained to me that those were temples to one God that manifested himself in three people, and it predated the message of Christianity coming to Vietnam by 500 years.
Wyjaśniono mi, że były to świątynie jednego Boga, który objawił się w trzech osobach. Poprzedziło to przesłanie chrześcijaństwa przybywającego do Wietnamu o 500 lat.
So 500 years before anybody brought the gospel and the Bible and told them about what the Bible says about Father, Son, and the Holy Spirit, they had this intuitive knowledge of God existing and manifesting himself in three parts.
Tak więc 500 lat przed tym, jak ktokolwiek przyniósł Ewangelię i Biblię i powiedział im o tym, co Biblia mówi o Ojcu, Synu i Duchu Świętym, mieli tę intuicyjną wiedzę o Bogu istniejącym i objawiającym się w trzech osobach.
And you know, I've not only seen this in Vietnam, but in Mexico.
Widziałem to nie tylko w Wietnamie, ale także w Meksyku.
I also was at a place there, and we had a guided tour of Chichen Itza, a place where the Aztecs used to have these human sacrifices and stuff.
Byłem tam i mieliśmy wycieczkę z przewodnikiem po Chichen Itza, miejscu, w którym Aztekowie składali ofiary z ludzi i tak dalej. Pokazał nam, że czcili jednego Boga manifestującego się w trzech osobach.
And he showed us that they worshiped one God manifest in three parts. Now, I am not saying that the Aztecs and the Vietnamese prior to Christianity coming there were worshiping God in a true way, but it does reflect that they had this knowledge on the inside.
Nie twierdzę, że Aztekowie i Wietnamczycy, zanim pojawiło się tam chrześcijaństwo, czcili Boga w prawdziwy sposób, ale odzwierciedla to, że mieli tę wiedzę wewnątrz. Mogli ją wypaczać i wierzę, że ją wypaczyli i nie było to prawdziwe czczenie Boga w sposób, w jaki mamy to dzisiaj, ale mimo to pokazuje, że ten werset jest prawdą.
They may have perverted it, and I believe they did pervert it, and it wasn't the true worship of God that we have revealed to us today. But nonetheless, it shows that this scripture is true, that inside of everybody there is this intuitive knowledge.
Wewnątrz każdego jest ta intuicyjna wiedza.
Where did it come from?
Skąd się ona wzięła?
When Adam and Eve ate of the tree, this tree of the knowledge of good and evil gave them a conscience.
Kiedy Adam i Ewa zjedli z drzewa poznania dobra i zła, to drzewo dało im sumienie.
Gave them an awareness that there is a God and that they had transgressed, and it immediately brought shame.
Dało im świadomość, że istnieje Bóg i że popełnili przestępstwo i natychmiast przyniosło im wstyd.
The immediate results of this, it says in Genesis chapter 3, verse 7, that the eyes of them both were opened.
W Księdze Rodzaju, w rozdziale 3, wersecie 7 jest napisane: i otworzyły się im obojgu oczy i poznali, że są nadzy.
They knew that they were naked. They sewed fig leaves together and made themselves aprons.
Spletli więc liście figowe i zrobili sobie przepaski. Wtedy usłyszeli głos Pana Boga chodzącego po ogrodzie w powiewie dziennym i Adam i jego żona ukryli się przed obliczem Pana Boga wśród drzew ogrodu.
And when they heard the voice of the Lord God walking in the garden in the cool of the day, and Adam and his wife hid themselves from the presence of the Lord amongst the trees of the garden. Why did they hide themselves?
Dlaczego się ukryli?
Adam goes on to say he was afraid.
Adam mówi dalej, że się zląkł. W wersecie 9 jest napisane: i Pan Bóg zawołał na Adama i zapytał go, gdzie jesteś?
It says in verse 9, the Lord God called unto Adam and said unto him, Where art thou? And he said, I heard thy voice in the garden, and I was afraid.
On odpowiedział: usłyszałem twój głos w ogrodzie i zląkłem się.
Did you know fear was something that was unknown to Adam and Eve prior to eating of the tree of the knowledge of good and evil?
Czy wiesz, że strach był czymś nieznanym Adamowi i Ewie przed zjedzeniem drzewa poznania dobra i zła?
There was no such thing as fear.
Nie było czegoś takiego jak strach, nie było czegoś takiego jak wstyd, nie było czegoś takiego jak poczucie winy i potępienie.
There was no such thing as shame. There was no such thing as guilt and condemnation. All of these things came when they ate of the tree, and it just intuitively put within them this conscience that is a fact of life today, but it can be a blessing in some ways, but it also can be a terrible curse.
Wszystkie te rzeczy pojawiły się, gdy zjedli z drzewa i intuicyjnie umieścili w sobie to sumienie, które jest rzeczywistością dzisiejszego życia. Może być ono błogosławieństwem pod pewnymi względami, ale może też być strasznym przekleństwem. O tym jest całe to nauczanie.
And this is what this whole teaching that I'm doing is about how your conscience functions, how you have to deal with it, and how you have to purge your conscience from dead works.
Chodzi o to, jak funkcjonuje twoje sumienie, jak masz sobie z nim radzić. Jak masz oczyścić swoje sumienie z martwych uczynków. Więc kiedy Adam powiedział, bałem się, ukryłem się, bo byłem nagi, w wersecie 11 Bóg rzekł do niego, kto ci powiedział, że jesteś nagi?
So when Adam said that I was afraid, I hid myself because I was naked, in verse 11, God said unto him, Who told you that you were naked? Have you eaten of the tree?
Czy zjadłeś z drzewa?
In other words, this tree, and I won't believe it's just talking about a physical tree.
Innymi słowy, to drzewo. Nie wierzę, że mowa jest tylko o fizycznym drzewie.
The tree is where that came from, but he's talking about that conscience.
Drzewo jest tam, skąd to pochodzi, ale chodzi tutaj o sumienie.
The conscience was produced in man when they ate of the tree.
Sumienie powstało w człowieku, gdy zjadł z drzewa.
And he's saying that conscience is what the thing that condemned that.
A to mówi, że sumienie jest tym, co ich potępiło.
It wasn't the devil directly, and it wasn't God.
Nie był to bezpośredni diabeł ani Bóg. To było poznanie dobra i zła, to drzewo.
It was this knowledge of good and evil, this tree. And this conscience is the part that is condemning us.
To sumienie jest częścią, która nas potępia.
Now, this has a lot of applications to us today.
Ma to wiele zastosowań dla nas dzisiaj.
There's a lot of people that just think that this guilt, this sense of unworthiness, this shame that they deal with, they think that it's God.
Jest wielu ludzi, którzy po prostu myślą, że to poczucie winy, poczucie niegodności, wstyd, z którym mają do czynienia, myślą, że to Bóg. I tak jak Adam i Ewa z tego powodu uciekają od Boga zamiast uciekać do Niego.
And just like Adam and Eve, because of that, they run from God instead of running to Him. I'm telling you that God is for you.
Mówię ci, że Bóg jest dla ciebie.
God wants to cleanse your conscience.
Bóg chce oczyścić twoje sumienie.
God wants to purge your conscience.
Bóg chce dać ci serce całkowicie wolne od poczucia winy i potępienia.
God wants to give you a heart that is completely free of any guilt and any condemnation.
To nie są tylko moje słowa. Mówi o tym Pismo Święte.
Now, those are not just things I'm saying. The Scripture says it. I've already quoted this verse, I think, every single day, but Hebrews chapter 10, verse 2, the last part of it says that because of the perfect sacrifice of Jesus, we should have no more conscience of sin.
Cytowałem już ten werset, myślę, że każdego dnia, ale list do Hebrajczyków, rozdział 10, werset 2, ostatnia jego część mówi, że z powodu doskonałej ofiary Jezusa nie powinniśmy już mieć żadnych grzechów na sumieniu.
You should not be living in shame.
Nie powinniśmy żyć we wstydzie. Nie powinieneś żyć z poczuciem winy i potępienia.
You should not be living with guilt and condemnation. Not because you've done everything right, because none of us have done that.
Nie dlatego, że zrobiłeś wszystko dobrze, ponieważ nikt z nas tego nie zrobił, ale krew Pana Jezusa Chrystusa oczyści nasze sumienie z martwych uczynków, abyśmy mogli służyć Bogu żywemu.
But the blood of the Lord Jesus Christ will purge our conscience from dead works so that we can serve the living God. Man, That is a powerful, powerful statement.
Człowieku, to jest potężne.
And so we've got to recognize that this condemnation isn't coming from God.
To potężne stwierdzenie i dlatego musimy uznać, że to potępienie nie pochodzi od Boga. List do Rzymian, rozdział 8, werset 1 mówi: dlatego teraz żadnego potępienia nie ma dla tych, którzy są w Jezusie Chrystusie, którzy nie postępują według ciała, ale według ducha, gdyż prawo ducha życia, które jest w Jezusie Chrystusie, uwolniło mnie od prawa grzechu i śmierci.
Romans chapter 8, verse 1 says, "There is therefore now no condemnation to them who are in Christ Jesus, who walk not after the flesh, but after the Spirit. For the law of the Spirit of life in Christ Jesus has set me free from the law of sin and death." You could say the law of sin and then fear, shame, guilt, condemnation, all of the things that come as a result of sin.
Można powiedzieć, że prawo grzechu, a następnie strach, wstyd, poczucie winy, potępienie, wszystkie te rzeczy są wynikiem grzechu.
You know, when Adam and Eve ate of the tree, the Lord told them this in Genesis chapter 2 and in verse 17.
Kiedy Adam i Ewa zjedli z drzewa, Pan powiedział im to w Księdze Rodzaju w rozdziale 2, wersecie 17.
He says, "But of the tree of the knowledge of good and evil thou shalt not eat of it, for in the day that thou eatest thereof thou shalt surely die."
Ale z drzewa poznania dobra i zła jeść nie będziecie, bo tego dnia, kiedy zjesz z niego, na pewno umrzesz. Tego dnia.
In the day. Did you know that according to Genesis chapter 5, verse 5, it says that Adam lived to be 930 years old?
Czy wiesz, że zgodnie z Księgą Rodzaju, rozdziałem 5, wersetem 5, Adam żył 930 lat. Tak więc nie umarli fizycznie dnia, w którym zjedli z drzewa, a jednak Bóg powiedział im, że tego dnia, w którym zjedzą z tego drzewa, umrą.
So they didn't physically die the day they ate of the tree, and yet God told them in the day that they ate of the tree thereof, they would die. He said, you would surely die.
Powiedział, na pewno umrzesz. Czy wiesz, że w oryginale hebrajskim jest napisane umrzesz umierając?
Did you know in the original Hebrew what this says is, thou shalt die, die. It used this word twice. It put the word there twice, which just emphasized that it was emphatic, it was guaranteed, it was going to happen in the very day that you eat of this fruit, you die.
Użyto tego słowa dwukrotnie. Umieszczono je tam dwa razy, co tylko podkreślało, że było to dobitne, było gwarantowane, miało się wydarzyć. Tego dnia, kiedy zjesz z niego, na pewno umrzesz.
And yet they didn't physically die until 930 years later.
A jednak fizycznie umarli dopiero 930 lat później.
So how do you reconcile this?
Jak więc to pogodzić?
Death in Scripture doesn't mean just physical death, but it's separation from God.
Śmierć w Piśmie Świętym nie oznacza tylko śmierci fizycznej, ale oddzielenie od Boga.
In the day that they ate of that fruit, they would be separated from God.
Dnia, w którym zjedli ten owoc, zostali oddzieleni od Boga.
Man was created in unity with God, in union with God, in fellowship with God.
Człowiek został stworzony w jedności z Bogiem, w społeczności z Bogiem, ale kiedy opierali się na własnym zrozumieniu i robili rzeczy po swojemu, duchowo oddzielili się od Boga.
But when they leaned unto their own understanding and did things their way, that separated them from God spiritually. In the spirit man, they died instantly.
W duchowym człowieku natychmiast umarli.
There's many New Testament scriptures.
W wielu wersetach Nowego Testamentu, w liście do Rzymian, rozdziałach 4, 5 i 6 jest mowa o tym, że byli martwi w naszych grzechach i przewinieniach.
Romans chapter 4, 5, and 6 talks about that we were dead in our sins and trespasses. Our spiritual man died. And this is the reason that Jesus said in John chapter 3 that you must be born again.
Nasz duchowy człowiek umarł i to jest powód, dla którego Jezus powiedział w 3 rozdziale Ewangelii Jana, że musisz narodzić się na nowo, ponieważ po raz pierwszy narodziliśmy się z duchem oddzielonym od Boga i musimy narodzić się na nowo.
Because our first birth, we were born with a spirit that was separated from God, and we have to be born again. That's not your physical body being born again, but your spirit is born again.
To nie twoje fizyczne ciało rodzi się na nowo, ale twój duch rodzi się na nowo.
Your spirit is now born from above.
Twój duch jest teraz zrodzony z góry.
It comes from God when you make Jesus your Lord.
Pochodzi od Boga, kiedy czynisz Jezusa swoim Panem i musisz przyjąć to nowe narodzenie, ale to w duchu umarli fizycznie, a potem wszystko, co nastąpiło w wyniku tego grzechu, jest produktem ubocznym duchowej śmierci, której doświadczyliśmy.
And you have to receive this new birth. But it was in the spirit that they died. And then everything that came as a result of that sin is a byproduct of the spiritual death that we experienced. Did you know when a person dies physically, for Adam it was 930 years later, that was just the byproduct.
Czy wiesz, że kiedy człowiek umiera fizycznie, dla Adama było to 930 lat później, to tylko produkt uboczny, był to końcowy rezultat jego natychmiastowej śmierci duchowej.
That was the end result of the immediate spiritual death that he had.
And so I want you to get this concept that death doesn't mean ceasing to exist the way some people express that today.
A więc chcę, abyś zrozumiał, że śmierć nie oznacza zaprzestania istnienia w sposób, w jaki niektórzy ludzie wyrażają to dzisiaj.
But instead, it just means separation.
Zamiast tego oznacza to po prostu oddzielenie. Kiedy ktoś umiera fizycznie, czy wiesz, że nie przestaje istnieć?
When a person dies physically, did you know that you don't cease to exist?
Według listu Jakuba, rozdziału 2, wersetu 26, jak bowiem ciało bez ducha jest martwe, tak i wiara bez uczynków jest martwa.
According to James chapter 2, verse 26, it says, as the body without the spirit is dead, so faith without works is dead also.
To pokazuje, że kiedy twój duch opuszcza twoje ciało, to jest śmierć, a więc twój duch nie przestaje istnieć, po prostu opuszcza twoje ciało.
That shows you that when your spirit leaves your body, that's death. And so your spirit doesn't cease to exist, it just leaves your body.
To ciało jest podobne do płaszcza, kurtki czy czegoś podobnego.
This body's kind of similar to a coat or a jacket or something. The only reason, if I was wearing a jacket, or let me just use the example of this shirt.
Gdybym miał na sobie kurtkę lub pozwól mi użyć przykładu tej koszuli, gdybyś wziął tę koszulę i gdyby nie była na mnie, gwarantuję, że po prostu spadłaby na ziemię.
If you were to just take this shirt and if it wasn't on me, I guarantee you it'd just fall to the ground. I have to be in it.
Muszę w niej być.
It's clothing me.
To jest moje ubranie.
That's what gives this shirt its ability to move and do things.
To właśnie sprawia, że ta koszula może się poruszać i robić różne rzeczy.
Well, the real me isn't my physical body, it's my spirit man.
Cóż, prawdziwy ja to nie moje fizyczne ciało, to mój duchowy człowiek.
My body is just like a shirt, something that I'm clothed with.
Moje ciało jest jak koszula, jak coś, w co jestem odziany.
It's my earth suit. You know, if I want to go out into space, I can't exist in space with just this physical body.
To mój ziemski strój. Jeśli chcę polecieć w kosmos, nie mogę istnieć w kosmosie tylko z tym fizycznym ciałem, muszę założyć skafander kosmiczny.
I have to put on a spacesuit. If I want to exist on this earth, my spirit and soul has to have a body to inhabit.
Jeśli chcę istnieć na tej ziemi, mój duch i dusza muszą mieć ciało do zamieszkania.
And when a person physically dies, it's just the separation of your spirit and your soul from your body.
Kiedy ktoś fizycznie umiera, jest to po prostu oddzielenie twojego ducha i duszy od ciała.
You still exist, but you aren't existing in this physical body anymore.
Nadal istniejesz, ale nie istniejesz już w tym fizycznym ciele.
So Adam and Eve, when they ate of the tree, they died that instant, but it took 930 years for his physical body to die.
Tak więc Adam i Ewa, kiedy zjedli z drzewa, umarli w tym samym momencie, ale ich fizyczne ciało umarło dopiero po 930 latach.
Anyway, I've run out of time, and I'm just now getting to a great point.
Tak czy inaczej skończył mi się czas i właśnie dochodzę do ważnego punktu.
You're going to have to listen in again tomorrow, or you can ask for this material that we're offering.
Będziesz musiał posłuchać ponownie jutro lub możesz poprosić o ten materiał, który oferujemy.
I've got a brand new book entitled, Who Told You That You Were Naked?
Mam zupełnie nową książkę zatytułowaną Kto ci powiedział, że jesteś nagi?
And this is the first time we've ever offered this. I'd encourage you to get it.
Jest to pierwszy raz, kiedy ją oferujemy.
We've also got CDs and DVDs on this brand new teaching.
Zachęcam do jej nabycia. Mamy również płyty CD i DVD z tym zupełnie nowym nauczaniem.
Our announcer is going to give you all the information about how to get this.
Nasz lektor poda wszystkie informacje o tym, jak je zdobyć.
I encourage you to listen.
Zachęcam do wysłuchania.
Please call or write and get these materials and join me again tomorrow as we continue the gospel truth.
Zadzwoń lub napisz, zdobądź te materiały i dołącz do mnie jutro, gdy będziemy kontynuować prawdę Ewangelii.